On deck, Patron on ice, and we can pop bottles all night, baby, you can have whatever you like. I said.
Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Ja nazywam się Agnieszka Kubiakowska. Dzisiaj film inny niż wszystkie. Po pierwsze, nagrywany z ręki, a nie ze statywu. Mam nadzieję, że mi nie zdrętwieje. Po drugie, postaram się nagrać to za jednym razem, żeby tego nie przycinać. Po trzecie, słuchajcie, dzisiaj nagrywam dla Was coś w rodzaju vloga. Coś, co jest dla mnie bardzo dużą prywatą, więc mam nadzieję, że to docenicie. Coś, co mam nadzieję Was zainspiruje i zmotywuje Was do działania. Mam nadzieję, że, <clears throat> że będzie to dla Was wartościowe, że dzięki temu zasubskrybujecie mój kanał oczywiście, bo także chciałabym się rozwijać i chciałabym móc dostawać od Was informacje zwrotne, że to, o czym ja do Was gadam, jest dla Was wartościowe. E, ogólnie pierwszy film, który powstał, w ogóle te filmy to była jakaś, słuchajcie, masakra, no z każdym następnym jest jakoś tak coraz lepiej, coraz bardziej się w tym temacie dokształcam i właśnie o to w tym chodzi, żeby się w tym wszystkim rozwijać. No ale dobra, przejdźmy do tego tematu. Prowadzę, słuchajcie, swój biznes sieciowy, jestem liderem, w sumie jestem srebrnym dyrektorem w firmie Farmasi Polska. Moja grupa liczy już prawie czterysta osób, jest dość duża, już dużo czasu muszę poświęcić na, na, że tak powiem, na zarządzanie i na, na motywowanie i inspirowanie swojego zespołu, ale także chcę zainspirować tutaj ludzi, którzy działają w ten sposób, ale w zupełnie innych firmach, nie są ze mną związane, nie znacie mnie i tak dalej. Ponieważ ja rozmawiam z bardzo dużą ilością osób, które albo szukają tego typu rozwiązań, chcą dołączyć, nie wiedzą czy do mnie, czy do mojej firmy, czy do jakiejkolwiek innej. Na moim kanale na Instagramie jest bardzo fajny film, jak wybrać firmę, w której chcielibyście działać, jak wybrać firmę odpowiednią dla siebie, firmę M L M. Myślę, że tutaj na kanał na YouTube'a też wkrótce nagram taki odcinek. Ale kiedy z Wami rozmawiam, nieważne czy są to osoby, które dopiero chcą dołączyć, albo takie, które już jakiś czas działają, albo działają już dość długo i nastąpił taki moment wypalenia, bo jest pewien taki moment, że już bardzo dużo zrobiliście, bardzo dużo osiągnęliście, macie już swój pierwszy sukces, ale następuje taki stop. I jak z Wami, słuchajcie, rozmawiam, to często widzę, że bardzo, bardzo szybko odpuszczacie. Że jesteście owszem konsekwentni, robicie codziennie te działania, ale szybko się mimo wszystko zniechęcacie i chcę Wam pokazać, że nie ma rzeczy niemożliwych, że możesz osiągnąć wszystko, tylko wystarczy tak.
Być właśnie konsekwentnym, nie odpuszczać, ale pierwsza rzecz, która jest Ci potrzebna, musisz wiedzieć, co Ty chcesz osiągnąć. Jeżeli działasz w biznesie sieciowym, to zapewne po coś to robisz, masz swoje dlaczego. Moimi dlaczego jest to, że ja chcę pracować na swoich własnych zasadach, że przede wszystkim to jest moje najmocniejsze dlaczego. Chciałam, żeby mój biznes, um, żeby moja praca dostosowała się do mojego życia, do mojego trybu życia, do mojej rodziny, do e, mojego kalendarza, a nie żebym ja wiecznie musiała się dostosowywać do pracy, czyli pracuję od ósmej do szesnastej na przykład i całe życie muszę pod ten grafik e, układać. E, Chciałam więcej czasu spędzać z dziećmi, chciałam być niezależna finansowo, to znaczy nie iść do szefa i nie prosić się o podwyżkę, bo uważam, że zrobiłam kawał dobrej roboty, tylko po prostu tak działać, że robić tą dobrą robotę, wiem, co mam robić, wiem, co mi przynosi korzyści do mojego biznesu, wiem, co mi przynosi kasę i to po prostu, słuchajcie, robię. To są moje najmocniejsze dlaczego. No i oczywiście pieniądze. Chciałam zarabiać zawsze kwoty pięciocyfrowe. Moim marzeniem, do którego teraz dążę, są kwoty dwadzieścia dwadzieścia pięć tysięcy. To by, to by było spełnieniem moich marzeń obecnie, żeby tyle zarabiać. Wiem, co mam robić, wiem, może tak, powiem Wam tak, żeby nie zgubić myśli. Najpierw właśnie musisz wiedzieć, co chcesz osiągnąć. Na przykład zostańmy przy tej tematyce finansowej, że chcę zarabiać pięć tysięcy złotych co miesiąc, powiedzmy z firmą, w której teraz współpracuję X Y Z. Znasz plan marketingowy tej firmy, tutaj trochę Ci uchylę rąbka tajemnicy, na jakiej podstawie, co musisz wiedzieć na początku działalności z daną firmą, musisz znać jej plan marketingowy, na jakim musisz być poziomie, ile musisz mieć ludzi, ile musisz zrobić obrotu, żeby te pięć tysięcy złotych co miesiąc zarabiać. Skoro już masz cel, wiesz, co musi, wiesz, jakie musisz kryteria spełnić, to teraz musisz ułożyć plan działania, żeby to po prostu osiągnąć. Jeżeli to pięć tysięcy złotych w firmie X Y Z, potrzebujesz do tego na przykład piętnaście tysięcy obrotu co miesiąc, licząc średnio, w zależności jaki produkt sprzedajesz, musisz sobie ułożyć właśnie taki plan, że średnio zamówienie w Twojej firmie jest na kwotę, zaokrąglimy dla moich łatwych rachunków, tysiąc złotych przykładowo, to wiesz, że musisz mieć co miesiąc piętnastu klientów minimum, bo to jest średnia, tak? Są wyższe, niższe, ale minimum piętnastu klientów co miesiąc, żeby zarabiać to swoje wymarzone pięć tysięcy złotych. I kiedy już wiesz co, wiesz jak, to wtedy możesz sobie nałożyć też na to ramy czasowe, żeby się z sobą skontraktować, że powiedzmy dzisiaj jest grudzień, że ja to osiągnę przykładowo w lutym, że teraz przez całe jeszcze to pół grudnia, styczeń Będę działał tak, żeby mieć co miesiąc tych piętnastu klientów. No i wtedy wiesz, że ma być to piętnastu klientów na takie zamówienia i wtedy budujesz sobie plan, że tych klientów da mi na przykład reklamowanie się w social mediach, robienie live'ów, pokazywanie produktów, e, pisanie do znajomych, rozmawianie z ludźmi, robienie spotkań, et cetera, et cetera i te wszystkie różne e, aktywności, które przybliżają Cię do tego, żeby ten swój cel po prostu osiągnąć. Drętwieje mi ręka. E, I słuchajcie, wiecie, co macie robić i teraz jak to jest z tą Waszą motywacją? Tak jak mówię, często dość szybko widzę, że ludzie odpuszczają. E, to jest nie dla mnie, Agnieszka, Ty tak potrafisz, ja nie umiem. Ja oczywiście nikogo na siłę nie zmuszam, być może masz rację, to nie jest dla Ciebie, ale często mówisz tak, bo, bo myślisz sobie, o cholera, przecież to jest tyle roboty, przecież się trzeba odezwać do takiej ilości ludzi, przecież to jest w ogóle niemożliwe. Niemożliwe jest, żeby zrobić jakiejś firmie dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt czy sto tysięcy złotych obrotu. Uwierz mi, że to jest możliwe. Wszystko jest możliwe i właśnie dzisiaj robię sobie wyzwanie, em, zaraz Ci powiem, o co chodzi, gdzie moi znajomi mówią, że to nie jest możliwe i Agnieszka, nie dasz rady tego osiągnąć, a ja Wam pokażę, będę pokazywać Wam każdego dnia rezultaty, które mnie doprowadzą do przodu, do realizacji mojego przedsięwzięcia. Już Wam mówię, co mam za przedsięwzięcie, obiecałam sobie, że zmieszczę się w dziesięciu minutach. E, słuchajcie, ponieważ usiadłam dzisiaj rano tworząc budżet, dopieszczając budżet miesięczny swojego e, gospodarstwa domowego, stwierdziłam, że czas spełnić kolejne marzenie. Nie będę wdawać się w szczegóły, co to za marzenie, ale na realizację tego marzenia potrzebuję minimum trzy i pół tysiąca złotych. Chciałabym je zrealizować jeszcze w tym roku kalendarzowym, czyli zostało mi niewiele czasu. Czyli stwierdziłam, że muszę ekstra zarobić cztery tysiące złotych na szybko, ponieważ moja firma, że tak powiem, płaci wypłatę z dołu, tak jak na etacie, czyli jeżeli działałam sobie w, w listopadzie dość intensywnie, to ja te pieniądze dopiero dostanę później na konto w kolejnym miesiącu, a wiem, że ja potrzebuję to już tu i teraz, więc wiem, że muszę to zarobić na sprzedaży. Więc zbudowałam sobie dzisiaj plan, jaką ja potrzebuję mieć sprzedaż, żeby na czysto na swoich produktach zarobić cztery tysiące złotych. Ja akurat jestem sprzedawcą, kocham sprzedaż. Owszem, buduję struktury, um, szkolę nowych liderów, ale również kocham sprzedaż, uwielbiam sprzedaż, uważam, że to jest najseksowniejsza rzecz, którą wykonujemy w ubraniach. Um, no i słuchajcie, wymyśliłam sobie, że jaka, jaką ja muszę osiągnąć tą sprzedaż, żeby zarobić na czysto te minimum cztery tysiące złotych. I wyszła mi kwota, którą zdradzę Wam jutro, bo jeszcze ją muszę dokładnie policzyć. Moi znajomi powiedzieli, Agnieszka, to jest niemożliwe, żeby do, bo dałam sobie termin do dwudziestego trzeciego grudnia, żeby potem tylko liczyć kasę i w okresie między świętami a Sylwestrem to swoje marzenie zrealizować.
Wszyscy moi znajomi powiedzieli, Agnieszka, to jest niemożliwe. To jest praktycznie, odciągając weekendy, to jest dziesięć dni. I ja mówię, no okej, to jest dziesięć dni, dzieląc tą moją kwotę na dziesięć dni, wychodzi jakaś tam kwota, to już wtedy się nie robi taka e, duża, kilkucyfrowa, tylko mniejsze, które są realne, którą, które ja uważam, że jestem w stanie zrobić e, w ciągu dnia. Jutro e, zdradzę Wam, co to jest za kwota i być może zdradzę Wam, jak, jakie to jest moje marzenie e, i sami zobaczycie, że czy jest to realne, czy nie, czy jest to możliwe i każdego dnia będę się Wam spowiadać z tego, co zrobiłam w kierunku, żeby zrealizować to marzenie, czyli w, co zrobiłam w kierunku, żeby zrealizować tą swoją sprzedaż dzienną, jakie aktywności wykonałam. Jutro Wam zdradzę, jakie to są kwoty, jakie mam plany, żeby je osiągnąć. Także słuchajcie, ten vlog jest po to, żeby dać Wam kopa energetycznego, żebyście sobie wbili do głowy, że nie ma rzeczy niemożliwych. Jest tylko potrzebny odpowiedni plan i wiedza, czego Ty konkretnie chcesz. Bo tak jak napisałam na swoich mediach społecznościowych, dzisiaj dałam świetny post na Facebooka swojego prywatnego, więc szukaj mnie na moim Facebooku Agnieszka Kubiakowska. Na Instagramie ostatnio był świetny post, który wybrzmiewa mniej więcej tak, że jeżeli nie wiesz, czego dokładnie chcesz, to jak chcesz o to poprosić? Wszechświat, Boga, jak chcesz siebie samego zakontraktować, tak? Więc musisz znać swoje, wiedzieć, co chcesz konkretnie, jakie masz marzenia, a potem marzenia spisane na kartce z datą stają się celem. Żeby zrealizować ten cel, potrzebujesz konkretnego planu i tak właśnie realizuje się marzenia. Marzenia się spełnia, nie czeka się na ich spełnienie. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, hej, hej.
On deck, Patron on ice, and we can pop bottles all night, baby, you can have whatever you like. I said you can have whatever you like. Yeah, baby, I can treat you so special, so.